Cześć, tu Kamila i szybko opowiem Wam, jak założyć poprawnie prezerwatywę. Po pierwsze, zakup prezerwatywy powinien się odbyć w miejscu, które nie jest nasłonecznione, więc lada kiosku nie będzie pewnie idealna. Lepiej wybierz po prostu jakiś supermarket, stację benzynową. Najważniejszy punkt to sprawdzenie, czy jest powietrze wewnątrz. Dzięki temu mamy pewność, że prezerwatywa nie jest uszkodzona. Sprawdzamy datę ważności, która jest zawsze na odwrocie. Prezerwatywa z obu stron ma specjalne żłobienia, żeby łatwo otworzyć. Nie otwieramy zębami. Delikatnie pociągamy, uważamy również na paznokcie. Wyjmujemy prezerwatywę, również cały czas uważając, żeby jej nie uszkodzić. Nakładamy prezerwatywę, przytrzymujemy najpierw początek i rozwijamy ją wzdłuż całego penisa. Upewniamy się, że nie zostaje tu powietrze, a na końcówce mamy luźną końcówkę bez powietrza. Pamiętaj, że zawsze oprócz tego, że prezerwatywy mają już wewnątrz środek nawilżający, warto zaopatrzyć się dodatkowo w lubrykant. Po odbyciu stosunku, zanim wysuniesz penisa, złap za prezerwatywę, wysuń penisa i spokojnie zwiń całość, już odsunięty od pochwy. Jak wyrzucić prezerwatywę? Zawiąż i wyrzucamy do normalnego śmietnika, do zmieszanych.